Hej. Dziś chcę powiedzieć coś do ciebie, jeśli masz wrażenie, że wszyscy czegoś od ciebie chcą. Że jesteś dostępna non-stop. Dla dziecka. Dla partnera. Dla rodziny. Że jesteś tą, do której się dzwoni. Której się zadaje pytania. Która wie. Ogarnia. Trzyma wszystko w pionie. A ty? W środku masz już tylko echo. Może czujesz irytację. Może czujesz napięcie. Może czujesz, że najchętniej zamknęłabyś się gdzieś i zniknęła na chwilę. I zaraz potem przychodzi wstyd. Bo przecież kochasz. Bo przecież wiesz, że jesteś potrzebna. Ale ja ci dziś chcę powiedzieć coś, co może trochę ci ulży. Twoja potrzeba odpoczynku nie znaczy, że masz dość ludzi. To znaczy, że masz dość bycia wszystkim dla wszystkich. A to ogromna różnica. Jesteś człowiekiem, nie systemem operacyjnym. Masz prawo się zatrzymać. Masz prawo powiedzieć teraz nie. Masz prawo chcieć pobyć tylko ze sobą. I to nie odbiera ci wartości. To cię ocala. Jeśli dziś znowu czujesz, że jesteś potrzebna każdemu, oprócz samej sobie, to usiądź na chwilę. Zamknij oczy. I powiedz, dziś chcę być potrzebna sobie. A jeśli chcesz odnajdywać tę równowagę codziennie, pobierz wartościowy P D F. Link znajdziesz w opisie tego filmu. To minie. Ale dziś jestem z tobą.